Lato, lato wszędzie zwariowało, oszalało moje serce. Lato, lato wszędzie.
No dobra, kontynuując nagrywanie na kanale Smakosze Kebabów i pokazywaniu jedzenia, które jemy, no to dzisiaj pokażemy, jak się je Đuveč. Chorwackie danie, Croatian style firmy croamore. Pokażemy zaraz, z czym to zrobimy. Tu jest propozycja podania. Polecam ogólnie ten styl życia i zaraz pokażemy Wam, z czym to zrobimy. Będzie mięso, będą też ziemniaczki i będzie fajna potrawa tutaj taka, także zaraz zobaczycie, co po prostu my jemy. Na bogato, no, po chorwacku.
Tak. Duveč zrobimy z ziemniakami.
Które trzeba obrać.
Tak.
No w ogóle może powiedzmy, co to jest ten Đuveč, a właściwie Giuwecz. Na Wikipedii jest nawet stronka o tym. Rozpowszechniona na Bałkanach gorąca potrawa półpłynna typu gulaszowego. Wywodzi się z kuchni tureckiej. Jest podobnym do francuskiego rogout, rodzajem gulaszu z duszonego mięsa z ryżem, warzywami, przyprawami oraz niewielką ilością rosołu. No zobaczymy, czy tak ładnie będzie wyglądało u nas, jak na tych fotografiach. No dobra, no a przy okazji obierania ziemniaków to mam do Was pytanie. Wy obieracie nożem czy obieraczką? Taką, taką, czy jeszcze inną? Czy może jecie w mundurkach?
Nie zapomnijcie tylko posolić ziemniaków.
I wymieszać.
Mhm.
No dobra, my będziemy z mięsem mielonym to sobie jeść. Normalnie można by było w kawałkach, w sensie w formie gulaszu, ale jakoś miałem ochotę dzisiaj na mielone mięso, więc takie kupiłem. No. Łopatka zmielona. Ja ogólnie już raz to robiłem właśnie z mięsem, właśnie w kawałku, ale naprawdę no dzisiaj chcę mieć mięso mielone, bo po prostu będzie wygodniej mi to jeść po prostu. No. Więc tak sobie robimy.
Ziemniaczki są już gotowe.
Ziemniaczki już gotowe.
Mhm.
Dobra, zobaczymy, jak to w środku wygląda. Dzięki, że mi tu pomagasz, bo jedną ręką kręcę, jedną ręką otwieram. O, tak to wygląda. Ale
Fajne warzywka.
fajne, takie mięciutkie się wydają. O. Dobra, na patelni muszę trochę teraz mięsa tego zrobić. No, zobaczymy.
Z mięsem. Z mięsem? Tak. Babi stoją? Jakie baby? Kurwa, z mięsem.
Przy okazji zobaczcie, jak mięso się smaży. Takie kupione, to ile wody w nim jest.
No dobra, no i mięsko gotowe. No to dodajemy duwecza. Dobra, powolutku. Ojej, ale kapie. Na nogę mi poleciało.
Trzeba delikatniej.
Na nogę mi poleciało. Dobra, muszę.
Wypadek w kuchni.
Dobra, ja muszę wymieszać to. No i dobra, podano do stołu ziemniaczki. Tak, zaraz na to nasz duwecz wyląduje. No, moja dziewczyna mówi mi, że niektórzy w ogóle używają takiego tłuczka do ziemniaków i dodają jeszcze do tego mleka. Pytanie do was, czy używacie takiego tłuczka, czy jecie ziemniaki w kawałku? No, a my już zabieramy się za podawanie reszty. No to podajemy. W sumie taką łyżką podaję do zupy, ale chciałem, żeby to ładnie wyglądało na filmie, bo tak to normalnie inaczej to powinienem zrobić. Ale jest ok. No i jak wam się podoba? Dobrze, zobaczymy. Co to jest w ogóle? Z ziemniaczkiem razem. No. Z ziemniaczkami jest ok.
Super. Poprzednio było z ryżem, prawda?
Mhm.
No to super. Cieszę się.
Dajcie znać, czy wam się podobał ten filmik i czy chcecie więcej tego typu rzeczy na moim kanale. I czy jedliście kiedyś takiego duwecza i tyle, no. Na razie. Siema.
Kupiliśmy dwie puszki. Jedną zrobiliśmy z ziemniakami i z mięsem mielonym, a drugą zrobiliśmy z mięsem, powiedzmy, w kawałkach i z ryżem, więc efekt był zupełnie inny. Więc dwie puszki, dwa pomysły, troszkę inne dania, a tak naprawdę zupełnie inne.
Lato, lato wszędzie zwariowało, oszalało moje serce. Lato, lato wszędzie.